Słuchajcie, właśnie sobie idziemy do samochodu i czytam tabliczkę. Bezwzględny zakaz kąpieli, wchodzenia do fontanny pod karą grzywny. My nie wiedzieliśmy, także przepraszamy wrocławian za to, co zrobiliśmy. A teraz jesteśmy pod Sky Tower we Wrocławiu. Przyjechaliśmy tutaj przez przypadek tak naprawdę, bo chcieliśmy szybkiego okulistę, bo musimy zrobić Nadii badania do szkoły. No i tutaj się okazuje, że jest okulista w Sky Tower. A coś kojarzę, że w tym budynku mieszka Majewski i Dane, chyba na 28 piętrze, także pozdrawiamy was. My gdzieś na drugie piętro do tego okulisty musimy iść. Dzieci odkryły krzak z naszymi ulubionymi kuleczkami, które jak się zerwie i rzuci na podłogę, to tak fajnie strzelają. Pyk, pyk. Kasia, masz, powspominaj dzieciństwo.
Z przyjemnością.
Jesteśmy na drugim piętrze galerii handlowej, tak to wygląda, a my wchodzimy tutaj. I tu jest jakiś okulista, gdzie to się nazywa, jak to się nazywa, Kasia? Optegra, tu będziemy wchodzić. Jakie tutaj są korytarze i prawie nikogo tutaj nie ma. Tu jest Optegra. Dalej, jeszcze dalej.
Fajnie w tunelach.
I tutaj, proszę Państwa, tu będziemy załatwiać. Czekamy na naszą kolejkę.
Tak.
Słuchajcie, kupiliśmy sobie bilety, 18 zł za dorosłego, 12 za dziecko, na punkt widokowy na Sky Tower. Także mamy 4 minuty, wchodzimy. Jesteśmy w windzie. Pani nas zawiezie. 49 piętro. Ale w uszach nam pykło, nie? <laughs> Fajnie. Dziękujemy.
Ania, połknij ślinę, bo ci się przed moją.
Jesteśmy na 49 piętrze.
Wszystkim uszy się
No, nam się w uszach pozatykały bębenki. Wow, jaki piękny widok. Dzień dobry. Jaki widok, ja nie mogę. Przepięknie. Fajnie, nie? <laughs>
Małe samochodziki, nie?
Ania, nie boisz się?
Nie. Zobaczcie, samochodziki poustawiane jak Szymona, zobacz.
Jo, jakie malutkie. A ciekawe, gdzie jest nasz samochodzik? Nasza Vectra. Nie z tej strony chyba. O, tam jest Ślęża.
A tam rzeka płynie. I most wrocławski jest.
No, ten biały most we Wrocławiu.
Pociąg jedzie, tutaj pociąg jedzie w dole.
Gdzie?
Szymuś, pociąg tu w prawo.
Jedzie pociąg, no, tam. Ale fajnie. Za całą rodzinę daliśmy 60 zł, Szymuś za darmo.
Jak zabawa.
Czyli około 15 za osobę.
Wysoko wszystko wygląda.
Średnio. Można tutaj być 15 minut. O, fajnie, tutaj można dookoła sobie przejść, więc naszą Vectrę zobaczymy. O, jest nawet luneta. O, tam jest nasza Vectra, widzicie? Tutaj, na tej krzyżówce z takim sreberkiem na szybie. To jest nasza. Zrobię wam zbliżenie, tutaj. To jest nasza Vectra.
Gdzie?
No tam, na krzyżówce. Z takim sreberkiem na szybie.
No. No. I dlatego nie ma dachu.
Kto nie ma dachu?
No, nasza Wektra.
Ma dach. Ten boks.
Nie widzę.
A, czyli jest ściana, dookoła nie można przejść. Tu się kończy. Tu są jakieś ślady. Tu stań. Po co?
Ten most to jest most Rędziński, ten co nim jedziemy zawsze.
Aha, most Rędziński.
Ten biały most.
Tutaj jest cała legenda na widok. Mamy dworzec, budynek sądu, kościoły. A tutaj jest taka szyna na green screenie i można sobie zrobić zdjęcie, jakby się szło, jakby się siedziało na szynie, ale fajnie. <laughs> Świetna sprawa.
Right behind you like a drone in the sky.
Jesteśmy już w samochodzie, byliśmy tam, dokładnie tam, ale przypomniało mi się, że zapomniałem wam powiedzieć, co z okulistą. Więc Nadia będzie musiała nosić okularki. Gdzie jest Nadia? Tam jest. Jeszcze raz będziemy musieli tutaj przyjechać. Wizyta u okulisty w tym miejscu kosztuje 200 zł, ale woleliśmy to zapłacić niż czekać 3 miesiące, bo w publicznej przychodni termin był dopiero za 3 miesiące. My tak długo nie możemy czekać, więc zapłaciliśmy 200 zł. I co jeszcze, Kasia?
Nie wiem, bo jem jabłko. Czekaj.
Nadia da.
A o czym mówiłeś?
O okularach.
Nadia, mam teraz naklejkę i cukierkę.
Tak, założymy okulary i no pani mówi, nie wiadomo, czy pół roku, czy rok, czy dłużej. No będą wizyty co pół roku, więc zobaczymy, czy wzrok się poprawia.
Tak, czyli najkrócej będzie nosić, najkrócej Nadia będzie nosić pół roku, najdłużej kilka lat.
Dokładnie.
Jedziemy teraz tramwajem po Wrocławiu. Zrobiliśmy sobie wycieczkę z dziećmi. Jak wam się podoba? Co?
Przesiadliśmy się na drugi, bo tamten pan musiał zrobić sam pętlę.
Tak, pętlę. Powiedział, że pasażerów na pętli nie bierze, więc musieliśmy kupić drugi bilet i wracamy drugim tramwajem. Jak się podoba, Szymuś?
Dobrze.
Dobrze, Ania, jakie wrażenia?
Dobrze.
Dobrze. Tramwaj prawie pusty. Jeden pan tylko jedzie. I my. Żebyśmy tylko przystanku nie przeoczyli. Dojeżdżamy do zoo. A Nadia chodzi w okularach, bo miała zakroplone oczka i ją bolą, prawda? Nie bolą cię już? To dobrze. No, <clears throat> straciła ostrość.
Kto stracił ostrość?
No ty, straciłaś ostrość?
Nie. Tata, już jesteśmy?
Nie, jeszcze nie. 3 przystanki albo 4. Dotarliśmy, znaleźliśmy fontanny wrocławskie. To jest ta fontanna multimedialna. Ona podobno co godzinę tutaj wybucha i jest jakiś pokaz fajny, kolorowy.
Ale najlepszy efekt jest nocą, ale raczej nie dotrwamy do nocy.
Tak, ale jak widzicie, nie ma nocy. Ale i tak przyszliśmy zobaczyć. Jesteśmy tutaj pierwszy raz. Bardzo ładnie. Podobno te fontanny wystrzeliwują na 40 metrów do góry. Chciałem to zobaczyć. Ej, Szymuś, uważaj, ja nie wiem, czy to jest głęboko.
Smoczyć nóżki.
No nie, to się nóżków nie moczy. Nie, płytko jest. Tak 20 centymetrów. Ale ludzie tam moczą nóżki, jak widzimy.
Tata, ja je...
Nie, nie mocz, Ania, tu jest brudna woda.
Ania, posłuchaj, nie mamy tych ręczników.
Nie mamy ręczników ani skarpetek zapasowych.
Ale tylko nóżki.
Jednak się zgodziliśmy. A co tam? To tylko nogi. I zaczęło się, proszę Państwa, z głośników leci muzyka i fontanny zaczęły działać.
Czerwone światełka, czerwone.
No, są światełka, ale jest jasno i nie widać tego. A tam są zielone światełka. Chcę powiedzieć, że za fontannami zaraz jest taki ogród japoński. Wejście kosztuje 20 zł, bilet rodzinny. Dorosłe osoby 8 zł. Idziemy, Ania, zobaczymy, co to jest za ogród japoński we Wrocławiu. Jest studnia z pieniędzmi. Można wyciągnąć i mieć na soczek. Tu jest jakiś budynek, zobaczymy, co jest w środku. Zaraz, Ania.
Most!
No powiem wam, że to bardzo ładnie. Takie budowle japońskie. Kaczuszki nawet pływają. Zobaczcie, kaczki. To jest taki fajny stopień. Jaki ciekawy mostek. Wejdziemy na niego. Co tam jest?
Chodź cicho, panna młoda.
Panna młoda. Robią sobie fotki. Płynie kaczka.
Jak motorówka.
Jak motorówka.
Teraz tu będzie. Płynie motorówka.
Z Anią wchodzimy na taki pomost. Fajny. Będziemy szukać ryb. Tam sobie te zdjęcia robią. Tu są jakie wielkie, ja nie mogę. Tu.
Wow! Wow, ryby! Ryby! Jakie wielkie! Jakie wielkie! Patrzcie te!
Kaczki przypłynęły do nas. Chodź, kaczusia.
Jaka złota!
Ryby i kaczka w jednym miejscu. W ogóle się nie boją.
Ej, patrz, jaka złota!
Wiecie co, właśnie wyczytałem, że te karpie dożywają 70 lat nawet i kosztują od kilkudziesięciu do kilkuset tysięcy euro. I są bardzo, bardzo drogie. To jest karp koi. I uważajcie, żebyście czasem takiego nie złowili. Tyle tysięcy euro kosztują te jakże piękne rybki. Tutaj kolejne kilkadziesiąt tysięcy euro płynie. Czyli taki karp to wartość samochodu dobrej klasy. Tutaj jest takie urządzenie i jak się napełni wodą, to się przelewa. Tutaj jest taka szalona ryba, która się rzuca. Zobaczcie, ja nie mogę. Zrobię wam powtórkę. Płynie jeszcze raz do nas. <laughs> Ciekawe, czemu tak robi.
Możesz się nauczyć
Może ona chce być delfinem. Minęła się z powołaniem. <laughs> Ale fajna. Tutaj doszliśmy do kamieni, po których można przejść. Szymuś, ja przejdę sobie po tych kamieniach. Jest fajnie. Daj rączkę. Tutaj musimy uważać, żeby nie wpaść.
Tato, ja się boję.
Boisz się?
Boję się.
No tam już przeszła. Jest sukces! Przeszliśmy.
Ale ja byłam pierwsza.
No, byłaś pierwsza. Tylko Kasia z wózkiem została. O, jeszcze rzeczkę trzeba przejść. To ja przejdę, a wy później z mamusią. Idę po wózek. Hop, hop, hop. No nie, nic mnie nie słuchają. Szymuś, poczekaj. O kurka. Idę po ciebie, Szymuś. Chodź. I zdążyliśmy na jeszcze jeden pokaz. Zaczęło nawet padać. To jest dyskoteka. Słuchajcie, właśnie sobie idziemy do samochodu i czytam tabliczkę. Bezwzględny zakaz kąpieli, wchodzenia do fontanny pod karą grzywny. My nie wiedzieliśmy, także przepraszamy wrocławian za to, co zrobiliśmy. Skończyła się muzyka. Chciałem powiedzieć, że jeszcze raz przepraszamy. Szkoda, że tej tabliczki nie było gdzieś tutaj na początku, gdzie wszyscy po prostu przechodzą. Gdyby tam była, to byśmy nie wchodzili. A ona tak jest troszeczkę z boku i taka niewidoczna. No ale nie będę się tłumaczył, no popełniliśmy błąd. No nie można się tu kąpać na dzisiaj i wchodzić do wody, wiesz? No bo można karę dostać.
Dlaczego?
Także jeszcze raz przepraszamy najmocniej.
Nie wolno wchodzić.
Doszliśmy, moi drodzy, do parkingu. Zaparkowaliśmy przy wrocławskim zoo. Tutaj kosztuje na cały dzień 15 zł. Mogę wam wrzucić link do tego miejsca. Jest naprawdę fajne i dosyć tanie. Powiem wam, że nie sądziłem, że ta wycieczka do okulisty będzie taka fajna, że zwiedzimy trochę Wrocławia. Pierwszy raz byliśmy w tym ogrodzie japońskim, te fontanny zobaczyliśmy też pierwszy raz. Było całkiem fajnie. Także trzymajcie się, do następnego vloga. Na razie.